Cześć! Czarno-biała fotografia to zatrzymany w czasie fragment historii, pełen ukrytych tajemnic. W jej ziarnistych cieniach kryją się emocje, losy i wydarzenia, które niegdyś poruszyły świat. Jedno zdjęcie potrafi opowiedzieć więcej niż setki stron książki, a jego milczenie bywa donośniejsze niż słowa. Od wielkich triumfów i tragedii po zaskakujące chwile, każde z tych rzadkich historycznych ujęć odsłania niezapomniane historie i nieoczekiwane szczegóły przeszłości. W dzisiejszym filmie zapraszamy Cię do odkrycia tego niezwykłego, cichego świata. Kąpiąca się kobieta w wannie ofuro. Zgodnie z japońską tradycją przed wejściem do ofuro należy opłukać ciało. Dlatego w domach członkowie rodziny mogą korzystać z kąpieli jeden po drugim, nie zmieniając wody. Japonia, okres Taisho, tysiąc dziewięćset jedenasty rok. Pociąg przejeżdża przez most Dale Creek na linii kolejowej Union Pacific w mieście Sherman, Wyoming, tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty rok. Most Dale Creek był najdłuższym wiaduktem na trasie Union Pacific, miał czterdzieści pięć metrów wysokości i był tak cienki, że przy silnym wietrze wyczuwalnie się kołysał. Członkowie holenderskiego ruchu oporu świętują wiadomość o śmierci Adolfa Hitlera w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Pracownica służby zdrowia Catriona McCaskill waży noworodka za pomocą mechanicznej wagi. Szkocja, North Uist, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty rok. Maj tysiąc dziewięćset dziesiątego. Ostatnie zdjęcie dziewięciu królów Europy. W kolejnych latach czterech z nich zostanie zdetronizowanych, a Jerzy Pierwszy Grecki zostanie zastrzelony. Zdjęcie małej księżniczki Elżbiety drugiej, Londyn, tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok. Była pierwszym dzieckiem księcia Yorku Alberta i jego żony. Pierwsza wojna światowa, tysiąc dziewięćset piętnasty rok, Serbia. Serbski żołnierz śpi na drewnianej palecie obok swojego ojca, który odwiedził go na froncie w pobliżu Belgradu. Dwudziesty wiek. Domowe zdjęcia matki i jej ośmiu synów, którzy służą w różnych oddziałach. Wypadek w Czarnobylu, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Mężczyźni w ołowianych ochraniaczach i maskach przeciwgazowych zrzucający z dachu bloku numer cztery elektrowni jądrowej gruz silnie skażony promieniowaniem. Dziewczynka Fanny Mills z dużymi stopami. To zdjęcie zostało zrobione w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Lekarze zdiagnozowali u niej nieuleczalną chorobę genetyczną podobną do słoniowacizny, chorobę Milroya.
Wypadek kolejowy na stacji Montparnasse w Paryżu, dwudziestego drugiego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Pociąg pasażerski, nie mogąc wyhamować, przebił ścianę dworca i runął z wysokości na ulicę. Dziecięca terapia, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok. Dziewczynka poddawana zabiegom medycznym obserwuje pływające kaczątka. Lekko uszkodzony ratusz po zbombardowaniu Drezna w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku spogląda na całkowicie zniszczone miasto. Został on całkowicie odbudowany w latach od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Amerykański oficer uprzejmie pozwala zapalić papierosa japońskiemu żołnierzowi, który został uwięziony pod warstwą piasku podczas bitwy o Iwo Jimę w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Miejscowi w porcie Nankouri na Andamanach, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty rok. Mężczyźni trzymają tradycyjną broń, czyli łuki i strzały. A to zdjęcie ich wioski. Wyspy Andamańskie to archipelag na Oceanie Indyjskim, pomiędzy Zatoką Bengalską a Morzem Andamańskim. Wchodzi w skład indyjskiego terytorium związkowego Andamany i Nikobary. Na tym archipelagu znajduje się słynna zakazana wyspa Sentinel Północny. Ostatnie i jedyne zdjęcie małżeństwa czystej krwi z ludu Azteków. Aztekowie byli ludem indiańskim zamieszkującym Meksyk. Zdjęcie zostało wykonane w dziewiętnastym wieku. W środku drugiej wojny światowej udało mu się sfilmować ostatnią erupcję wulkanu Wezuwiusz z wysokości. Erupcja trwała dziewięć dni. Kilka wiosek zostało zniszczonych, a pięćdziesiąt siedem osób zginęło. Młody, dwudziestosześcioletni Joe Biden w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat został wybrany na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Ludzie nadal korzystają z usług fotografa w czasach powojennych. tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok. Zniszczona Warszawa. Kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku obowiązywał zakaz kąpieli czarnoskórych Amerykanów z białymi, pan Rogers zaprosił policjanta i zrobił sobie z nim zdjęcie w małym basenie. Miłość pewnej pary na przekór okupacji. Paryż, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Największy koń na świecie. Rolnicy ledwo mogą dosięgnąć siodła, a zwierzę jest tak wysokie jak dwupiętrowy dom. Zdjęcie z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku. Pomimo wojny między dwoma różnymi narodami, amerykański pilot wraz z rannym japońskim chłopcem schronili się w kokpicie samolotu podczas bitwy o Saipan.
Chaotyczna sytuacja na szwedzkich drogach po przejściu z ruchu lewostronnego na prawostronny. Dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Szwecja zdecydowała się na zmianę, dostosowując się do większości krajów Europy. Do tego czasu była ostatnim państwem kontynentalnej Europy, w którym obowiązywał ruch lewostronny, podobnie jak w Wielkiej Brytanii. Zmiana była ogromnym wyzwaniem, zwłaszcza że wszystkie sąsiednie kraje, Dania, Finlandia, Norwegia, korzystały już z ruchu prawostronnego, co powodowało liczne utrudnienia na granicach. Wymagało to przygotowań. Nowe znaki drogowe i sygnalizacja świetlna musiały zostać zainstalowane po drugiej stronie drogi. Wiele skrzyżowań musiało zostać przebudowanych. Przystanki autobusowe na ulicach jednokierunkowych musiały zostać przeniesione na drugą stronę. W tym samym czasie przygotowano nowe oznaczenia drogowe w kolorze białym zamiast wcześniej używanego żółtego. Albert Einstein z dziewczyną na kolanach podczas otwarcia Światowych Targów w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Niezwykle wysocy bracia Antoine i Baptiste Hugo, nazywani alpejskimi gigantami i bliźniakami Hugo, starszy z nich Baptiste miał dwa metry i pięćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, a młodszy dwa metry i dwadzieścia pięć centymetrów. Pierwsza sesja zdjęciowa amerykańskiego zespołu rockowego Nirvana. Matka uczy swoje dzieci w domu zgodnie z programem szkolnym. Louisiana, tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok. Zdjęcie z dziewiętnastego wieku przedstawiające identycznych bliźniaków. Charakterystycznym elementem fotografii są ich jednakowe wąsy. Mnisi niekatolickiego zakonu świętego Benedykta wzbudzają sensację na plaży. Ich tryb życia i reguły zakonne wymagały kąpieli w pełnym ubraniu. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Amerykański inżynier Thomas Edison pozuje obok samochodu elektrycznego Bailey Electric w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Edison przyjaźnił się wówczas z Henry Fordem. Koniec dziewiętnastego wieku. Mężczyzna na dużej wysokości w Nowym Jorku bez żadnych zabezpieczeń opiera stopy na niestabilnych hakach dźwigu i pozuje do zdjęcia. Wyżej jest tylko dźwig. Cyrkowy siłacz Paul Remos i jego synowie karmią żyrafę w londyńskim zoo. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. Ryzykowny skok do rzeki Salt w stanie Arizona, lata osiemdziesiąte dwudziestego wieku.
Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Przed światem jeszcze cztery lata krwawych walk. W Finlandii gruntowe drogi są maskowane poprzez zawieszenie nad nimi drzew. Pracownik pewnie trzyma się elementów konstrukcji trzystumetrowej wieży Eiffla, nie obawiając się upadku z powodu silnego podmuchu wiatru lub innego zagrożenia. Zdjęcie z dwudziestego wieku. Po nalocie bombowym ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku chłopiec czyta książkę w zniszczonej bibliotece. Jego dalsze losy pozostają nieznane. Śruby napędowe słynnego Titanica, sfotografowane w suchym doku w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. W nocy piętnastego kwietnia tego samego roku statek zatonie. Meteorolog Madigan po dokonaniu odczytów z instrumentów znajdujących się na Antarktydzie, mniej więcej tysiąc dziewięćset dwunasty rok. Ostatni król Jugosławii, Piotr drugi Karadziordziewicz, pozuje do zdjęcia ze swoim synem w strojach astronautów. Zdjęcie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego nie sprawował już władzy w kraju. W grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku podczas konferencji w San Francisco informatyk Douglas Engelbart zaprezentował światu pierwszą mysz komputerową oraz niemal wszystkie kluczowe elementy współczesnych komputerów P C. Okna, hipertekst, graficzny interfejs użytkownika, wideokonferencje, a nawet edycję tekstu w czasie rzeczywistym. W tysiąc dziewięćsetnym roku ostrzyciele noży pracowali w pozycji leżącej, opierając się na brzuchu, aby odciążyć plecy. Ich wierne psy chętnie leżały na nogach swych właścicieli, dodając im ciepła i towarzystwa. Wielki kryzys gospodarczy, największy kryzys gospodarczy w historii kapitalizmu, dotknął miliony ludzi. Darmowe stołówki społeczne stały się ratunkiem dla głodujących, oferując im ciepły posiłek. Po wypadku samochodowym stan zdrowia słynnej meksykańskiej malarki Fridy Kahlo znacznie się pogorszył. Nie przeszkodziło jej to jednak w dalszej twórczości, w której dominowały autoportrety. Lata pięćdziesiąte ubiegłego wieku. Marion Liebig, Miss Hesse, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty rok. Ogrzewanie się w sztucznym świetle lampy na podczerwień podczas promocji lamp w zaśnieżonym parku w Wiesbaden w Niemczech, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Mała dziewczynka o dziecięcym, pełnym emocji spojrzeniu została uchwycona na czarno-białym zdjęciu w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Nowym Jorku.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku niewiele mówiło się o szkodliwości palenia, dlatego pielęgniarka sprzedaje papierosy choremu mężczyźnie leżącemu w szpitalnym łóżku. Zadziwiające, ale już w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w salonach piękności w Kalifornii istniało takie urządzenie do stylizacji włosów. Operacja Crossroads, druga seria testów atomowych przeprowadzonych przez U S A na atolu Bikini latem tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Niemiecki żołnierz pozuje do żartobliwego zdjęcia ze swoim owczarkiem niemieckim. To zdjęcie ma już osiemdziesiąt cztery lata. Transport więźnia na Harley'u w odległym tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Dziś takich małych, półpiwniczych sklepików już się nie spotyka, ale w tysiąc dziewięćsetnym roku były normą i nikogo nie dziwiły. To nie statek kosmiczny ani satelita. To kulista część budynku, który spłynął Tamizą w drugiej połowie dwudziestego wieku. Silna Japonka w tysiąc dziewięćsetnym roku spaceruje z dziećmi, które znajdują się w drewnianej kadzi. Według historycznych danych budowę Stonehenge rozpoczęto około trzech tysięcy lat przed naszą erą. Na zdjęciu jego rekonstrukcja z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego. Dziś nikogo by to nie zaskoczyło, ale w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku mężczyzna został aresztowany w Nowym Jorku za noszenie damskich ubrań. Mężczyzna, zawodowy szczurołap, prezentuje swoje zdobycze na Times Square w Louisa, Kentucky w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Brytyjski żołnierz z dwoma kanarkami siedzącymi na jego cygarze. tysiąc dziewięćset osiemnasty rok. Drużyna księży z seminarium teologicznego w Madrycie grająca w piłkę nożną. Zdjęcie to ma sześćdziesiąt pięć lat. Siedemnastoletnia Norma Jean Mortenson, znana później jako Marilyn Monroe, w wieku dwudziestu siedmiu lat stanie się jedną z najbardziej pożądanych aktorek Hollywood. Córka patrzy z podziwem na ojca wykonującego akrobację. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Brytyjscy żołnierze w hrabstwie Dorset biorą gorące kąpiele. Jedna z ulic miasta Venlo w Holandii została zalana. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok. Większość lokali handlowych również ucierpiała.
Młode kobiety bawią się miarką pomiarową. Noga kobiety podniesiona na siedem stóp. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Ojciec z córką i lew idący ulicą miasta w stanie Teksas. Lew spędził długie lata w amerykańskiej rodzinie bez żadnych incydentów i zmarł ze starości. Zdjęcie ma siedemdziesiąt jeden lat. To zdjęcie udowadnia, że budka telefoniczna może pomieścić więcej niż jedną osobę. Budzący kontrowersje z etycznego punktu widzenia, ale popularny wyścig dzieci w pieluchach. Coroczne wydarzenie na targach w Palisades Park w stanie New Jersey, U S A. Odbywające się w latach od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Piękna amerykańska aktorka Irish McCullough, lata pięćdziesiąte. Chiński łucznik. Konflikt między Rosją a Chinami, tysiąc osiemset sześćdziesiąty ósmy rok. Sprzedaż krzeseł lokalnym biznesmenom w Konstantynopolu za jedyne dziesięć centów. tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Manhattan był już gęsto zabudowany. Samolot pasażerski Douglas D C cztery przelatuje nad wysokimi budynkami. Przeciążony słoń cyrkowy, tysiąc dziewięćset trzydziesty rok. Po huraganie w Nowej Anglii w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku dach ogrzany słońcem idealnie nadawał się do suszenia rzeczy. Irlandzki rybak sprawdza swoje sieci. Fajki mężczyzn dodają klimatu zdjęciu z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Udany test krzesła umożliwiającego pokonywanie schodów. Przydatny wynalazek dla osób z niepełnosprawnościami. Na zdjęciu profesor Meredith, Anglia, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok. Nowoczesne foteliki samochodowe są podobne do fotelików rowerowych z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Amsterdam. Nieustraszony budowniczy na wysokości ma dobrą równowagę z ciężkim ładunkiem na ramionach. Ubezpieczenie nie było wymagane w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Nowy Jork. Na tajemniczym zdjęciu z dawnych lat nie jest jasne, czy dziewczyny śpiewają z zawiązanymi oczami, czy może proszą o pomoc. Bez opisu trudno zrozumieć niektóre zwyczaje i wydarzenia sprzed lat. Transport nietrzeźwych gości w Stambule w latach sześćdziesiątych odbywał się w specjalnych koszach za określoną opłatą. Silny mężczyzna i ojciec trzyma w ramionach swoją dużą rodzinę i po jego wyrazie twarzy widać, że nie sprawia mu to trudności. tysiąc dziewięćset pierwszy rok. Na dzisiaj to już wszystko. Zostaw łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał. Napisz komentarz i do usłyszenia.